W dzielnicy Sobięcin zorganizowany został festyn dla dzieci i mieszkańców połączony z piłkarskim turniejem. Podczas festynu nie zabrakło konkursów, zabaw i konkurencji sportowych. Jak co roku mieszkańcy tej dzielnicy licznie przybyli na rodzinną imprezę.
W dzielnicy Sobięcin powołany do życia został nowy twór, który w swoich celach ma za zadanie reaktywować sport w dzielnicy i nie tylko. Nazwa nowej inicjatywy to Centrum Sportowo-Rekreacyjne Sobięcin, utworzone w ramach funduszu Toyoty pod nazwą Dobre Pomysły Zmieniają Świat.
Znajdujemy się na boisku szkoły numer siedemnaście w Wałbrzychu na Sobięcinie. Przy okazji inauguracji działalności Centrum Aktywności Sportowo-Rekreacyjnej Sobięcin. Program powstał przy udziale funduszu Toyoty, który nas wsparł i był też inspiracją do stworzenia całego centrum. Wsparło nas wielu partnerów lokalnych. Wsparł nas O S I R, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, Niepubliczny Zakład Opieki Zdrowotnej Zdrowy Sobięcin, ale mogliśmy też liczyć na lokalnych przedsiębiorców, na firmę Hary z Sobięcina, na przedsiębiorstwo usługowo-budowlane Roberta Zimnego, Stowarzyszenie Gwarków, Rady Rodziców obydwu sobięcińskich szkół <laughs> oraz na telewizję Twoją, w której właśnie gościmy, a także Wspólnotę Samorządową Sobięcin i Stowarzyszenie Gwarków Kopalni Wiktoria i Wałbrzyskich Kopalń.
To jest jeden z siedmiu projektów Funduszu Toyoty, który realizowany w tym roku. Tak naprawdę fundusz wystartował w dwa tysiące dziesiątym roku. W tym roku już jest jego druga edycja. Cieszymy się, że możemy być częścią tego projektu, że możemy finansować projekt realizowany przez Publiczne Gimnazjum numer siedem. Takie imprezy jak ta udowadniają, że nasz wybór był słuszny, że rzeczywiście takie miejsce, zielone miejsce, przestrzeń do rekreacji jest potrzebna w dzielnicy Sobięcin i cieszymy się, że możemy finansować, że możemy wspierać tego typu inicjatywy, że są osoby chętne do realizacji tego typu projektów, a my jako Toyota wspieramy najlepsze pomysły, stąd motto funduszu: dobre pomysły zmieniają nasz świat.
Otwarciu Centrum Sportowo-Rekreacyjnego towarzyszył festyn zorganizowany na terenie Publicznej Szkoły Podstawowej numer siedemnaście.
Otworzyliśmy Centrum Aktywności Sportowo-Rekreacyjnej w dzielnicy Sobięcin i na dzisiejszej imprezie odbyły się zawody sportowe o tytuł mistrza w biegach, mistrza Sobięcina, zarówno malutkich dzieci, czyli krasnali, dzieci ze szkoły podstawowej, dzieci z gimnazjum, dorosłych i całych rodzin.
I nadszedł czas na podziękowania rodzicom. Rodzicom, którzy zawsze pomagają nam i wspierają nas w naszej działalności. Szczególnie mocno chcieliśmy podziękować obydwu radom rodziców.
Wspólnie z całymi rodzinami się bawiliśmy.
I mamy wrażenie i pewność, że rady rodziców obydwu szkół przekażą te podziękowania swoim współpracownikom.
Kręciliśmy hula hop, skakaliśmy na skakance i malowaliśmy przepiękne obrazy. Było bardzo fajnie, była grochówka i było bardzo dużo nagród.
Serdecznie dziękujemy Radzie Rodziców.
Szkoły numer
Podczas festynu zorganizowano wiele konkurencji sportowych, takich jak biegi dla dzieci, młodzieży i dorosłych oraz zabawy ruchowe i gry sprawnościowe.
Mamy dosyć bogaty program na dzisiaj. Przewidzieliśmy biegi dla dorosłych, dla dzieci, konkurs plastyczny, turniej gry w bóle. Także współpracujący z nami pan Henryk Furman ufundował Puchar Harry'ego, o który odbywają się rozgrywki w piłkę nożną.
Startowałem w, w biegach na czterysta metrów
Widzieliśmy tutaj pana Romualda Lindnera, który od samego początku festynu był z nami.
i bardzo się zmęczyłem i wygrałem taką maskotkę i bardzo się cieszę z mojej wygranej, bo dałem naprawdę z siebie wszystko.
Myślę, że znajdzie się też na scenie, kiedy trzeba po odebrać podziękowania.
<laughs> Jestem zgrzany.
Jednym z elementów festynu był turniej piłkarski o Puchar Harry'ego, odbywający się w dzielnicy Sobięcin już po raz trzeci.
Jak co roku organizuję rozgrywki piłkarskie drużyn podwórkowych z Sobięcina i nie tylko. Walczymy o puchar firmy Harry. To już jest trzeci raz z rzędu.
Występują w niej szkoła numer siedemnaście podstawowa i czwarte gimnazjum.
Jako ciekawostkę powiem, jakie drużyny biorą udział. W kategorii do piętnastu lat F C Wąsik, i tak przegramy, F C Ponalewce, F C Brudasy, The Blues, Polska, Czarne Smoki, Odważne Piątki. I kategoria powyżej piętnastu lat, Niepodległe Księstwo Palestyna, W Credo nie daje, King Kongi, Pułkownik.
Wśród gości, którzy pojawili się na imprezie, był między innymi prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej, który, jak się okazało, miał dobry kontakt z dziećmi z dzielnicy Sobięcin.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. A, cześć, cześć. Witam wszystkich, witam dzieci, pedagogów, gości. Rozumiem, że się wszyscy bawią. Moje, e, moje gadanie pewnie nie będzie tu specjalnie potrzebne, więc tylko życzę miłej zabawy. Piąt, nie piątek. Dzień przed wolnym dniem, więc tym bardziej, tym bardziej e, e, sympatycznie. Widzę e, koszulkę. E, e, właśnie, ja też. W związku z tym dobrze się wszystko skończyło. Cieszę się, że, że, że to tak, że tak powiem, zintegrowało się zarówno wokół szkoły, jak i wokół gimnazjum. Wszystkiego dobrego, życzę powodzenia i bawcie się dobrze i noście te koszulki zawsze, ja też, też mógłbym ubrać. Dziękuję bardzo.
Kolejnym z gości był również jedyny zastępca Romana Szełemeja, Zygmunt Nowaczyk.
Życzę wspaniałej zabawy, a wszystkim tym, którzy uczestniczą w różnego rodzaju imprezach, konkurencjach, które na koniec jak gdyby mają wyróżnienia i nagrody, życzę jak najwyższych, najlepszych miejsc i tych osiągnięć. Wspaniałej zabawy życzę. Dziękuję.
Całodniowa impreza na świeżym powietrzu to jednak nie tylko gry i konkurencje sprawnościowe.
Uwaga, uwaga! Więc tak, pobiegaliśmy, pobiegaliśmy, ale już dawno to było. Co niektórzy już odpoczęli, co niektórzy znowu zmarzli, chociaż mamy znowu słoneczko. No ale musimy się jeszcze trochę pobawić, żeby znowu nam wrócił humor. I zapraszam was wszystkich do tańca.
Było też coś dla artystów.
Namalowałyśmy wspólnie z córeczkami, jak w ogrodzie rozpalamy grilla, kąpiemy się w basenie, hasamy z naszym pieskiem, gramy w piłkę.
Na koniec podsumowano inicjatywę i powstanie w dzielnicy Centrum Sportowo-Rekreacyjnego Sobięcin. Podziękowania otrzymała również Telewizja Twoja.
Serdecznie dziękujemy jeszcze raz Telewizji Twoja w Wałbrzychu. Telewizja Twoja wspiera nas od samego początku we wszystkich naszych przedsięwzięciach i z tego powodu jest nam bardzo przyjemnie.
Samym uczestnikom również bardzo spodobało się wspólne tworzenie różnych inicjatyw i jak twierdzą, dzielnica, która dotąd była szara i bezbarwna, nabrała kolorytu.
Dopisała pogoda, dopisali mieszkańcy, mamy uczniów obydwu tutejszych szkół wraz z rodzicami. Całe lokalne środowisko dziś u nas bawi i myślę, że wszyscy bawią się dobrze.
Festyn jest bardzo ciekawy, jest dużo fajnych konkurencji sportowych. Dzieci mogą wykazać się swoimi sprawnościami fizycznymi. Są gry w bóle, karaoke, piłka nożna i wiele innych, innych atrakcji. I naprawdę jest bardzo ciekawie. Polecam.
Myślę, że jednak wtedy Sobięcin się jednoczy i w ogóle jest fajnie imprezy, muzyczka. No, konkurencję można właśnie wygrać sobie coś. No, potrzebne są, potrzebne.
Fajnie, jest wesoło, dużo dzieci i faj... Fajne jedzenie. Fajne jedzenie, smacznie, konkurencje fajne. Konkurencje fajne.
Mi się ba- Mi się bardzo podobają fajne konkurencje i dobre jedzenie.
Dużo jest znajomych bardzo. No, można sobie zjeść, jak ktoś głodny. Fajnie, bardzo fajnie jest, naprawdę.
Dzieci mogą się po prostu wykazać wszystkim, mogą się po prostu wyszaleć po, tak po swojemu z innymi rówieśnikami.
Na czym będzie opierała się działalność nowego centrum? Póki co jeszcze nie wiadomo, ale jak to zwykle bywa, bez wsparcia finansowego nawet najlepsze inicjatywy nie trwają długo. Jak będzie w tym przypadku, okaże się wkrótce.